Jakim prawem ktoś krytykuje Twoją wizję i Twoje pomysły? A ja Ci zadam inne pytanie. Dlaczego dałaś sobie prawo oczekiwać, że ktoś będzie je współdzielił? <laughs> Taki krótki życiowy przykład. Siedzimy sobie z mężem na tarasie przy kawie, dzielę się swoim marzeniem, moją wizją. On kilka kontrargumentów, że to się nie uda, nie ma racji bytu. We mnie rodzi się złość, bunt. Jakim prawem mnie demotywujesz? Kończę rozmowę, okej, nie ma tematu. Ale w środku zaczyna buzować. Zauważam to. Włączam obserwatora. Kim jest obserwator? To część w tobie, która widzi impuls i nie robi z niego decyzji. Zamiast reagować, zauważa. Zamiast odpalać schemat, wybiera. Wtedy przychodzi wgląd. To ja dałam sobie niesłuszne prawo oczekiwania, że ktoś będzie zachwycony moją wizją tak samo jak ja. A przecież moje marzenie nie jest umową społeczną. To mój wybór, moja odpowiedzialność i mój ogień do podsycania. Wniosek? Miej swoje wizje, kochaj je, realizuj małymi krokami, ale nie oczekuj jednomyślności. Brak aplauzu nie jest wyrokiem, to tylko informacja, że ktoś patrzy z innego miejsca. Włączaj obserwatora, gdy rodzi się złość czy bunt, bo właśnie tak wygląda dojrzały rozwój. Mniej automatycznych reakcji, więcej świadomych wyborów. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie.